<laughs> Nie wierzę! Jak wszedłem w portal, to przeteleportowało mnie do pulpitu. Dobra, na tym bossie podobno dużo osób się wyjebało na HC. Chłop se gra normalnie i nagle nie żyje. Psychopata wymyślił tę mechanikę. O Jezu, to chyba ten pokój. O kurwa. W tym pokoju, widzowie, można dostać one shot od podłogi. No, faktycznie. Zahartowany cały ekwipunek to powinno być bardzo duży power spike. To na bank będzie huge, huge boost i do przeżywajki, i do ofensywy. Co mi powiecie, koleżanki? Znowu ją gryzą węże. Nie wierzę. To jest ta właśnie immersja. Ja ostatnio oglądałem, czytałem parę polskich recenzji przedpremierowych tego Vessel of Hatred i mnie rozwala, że normą jest w recenzjach podawanie grindu jako minus w tego typu grach. W sensie jest tyle rzeczy, do których możesz się przyczepić, a dajesz jako wadę gry dużą potrzebę grindu. Co myślisz, o co chodzi? I to nie jest jednostkowy przypadek, tylko jak przejrzycie recenzję, to naprawdę to się pojawia cały czas. Ale to nawet nie tylko recenzenci. U mnie w komentarzach czasem o PoE 2 się pojawia komentarz taki, widzowie, że no fajnie wygląda to PoE 2, fajnie się zapowiada, ale mam nadzieję, że będzie mniej grindu niż w Path of Exile 1. No i czytasz to i myślisz, huh? Nie wiem, co musieliby zrobić w takiej grze, żeby nie było narzekania na grind. Nie wiem, może dużo minigierek, że idziesz i nagle łowisz sobie, albo masz match 3 i musisz połączyć 3 diamenciki w poziomie albo w pionie. Nie wiem. Nie wiem, kto jest finalnym bossem. Zapowiada się, jakby to był Mephisto, ale może będzie plot twist i na przykład będzie nim zwariowany Marcin. Cześć, Urivar. Przychodzę skończyć to, co zacząłeś. Nie spodziewałem się, że już będę się z nim bił. To taki sidequestik z nim się zrobił. Gość jest summonerem. Ja pitole. Nawet nie chcę się ze mną walić normalnie, tylko gość jest summonerem. O, wskakuje na arenę. Dawaj, Urivara. Zastanawiam się faktycznie, czy to ja mam jakiś za mało damage'a, czy te bossy są takimi sponge'ami. A śmieszny atak. Z tymi szarżującymi dziadami. Taka interfaza typu bullet phase. Rycerz phase. O, ale mi zszarżował we mnie. Nieźle mi pitolnął. Znaczy zamysł jest okej. Masz tych rycerzy po bokach, którzy cię knockbackują na środek areny, więc arena jest jeszcze mniejsza niż wygląda. Wprowadza taką klaustrofobię. Ten atak z rycerzami jest okej. Mam ten sam problem co z walką z Abu Dhabim, że ma za dużo HP, a za mało damage'a. Że obie te walki byłyby serio fajne, gdyby stweakować cyferki. Aaaa! Draże zbrodniarze? Myślicie, że będzie druga faza? Spoko jest ten motyw z Urivarem, szczerze. Jest dużo ciekawszy niż ten motyw z szukaniem jakichś nagrobków i tak dalej. O, nawet narracyjnie fajne rozwiązanie. On się poddał. Mówi, że popełniasz błąd.
Ja daję im wybór.
<laughs> Jak w piniatę? Ej, dosłownie. To przedstawione w ten sposób robi się śmieszne. Jeśli pomyślecie o nim jako o piniacie. <laughs> Bo faktycznie w momencie, w którym jest fajny zabieg narracyjny, że wow, nawet nie do końca go klikasz od razu, bo sobie musisz przetrawić wszystko, co zaszło. W końcu go klikasz i nagle tension znika, bo wypada na podłogę 30 itemów. No faktycznie, w ten sposób ujęte to dosyć zabawne.
Po prostu odejdź.
Mhm. <laughs> Nie wierzę. Halo, jak wszedłem w portal, to przeteleportowało mnie do pulpitu. <laughs> Ojej, oj. Multiwymiarowy portal, który czwartą ścianę przebił. No i co? I ważne, czy teleport zadziałał. A to, że zadziałał inaczej niż planowałem, to się nazywa plot twist. To jest zabieg narracyjny. Plot twist, to kojarzycie? Nie mówcie, że ja muszę tam zapieprzać. Nie, jak to jest daleko. Ej, myślisz, że muszę cały dungeon robić od nowa?
Leży daleko na pół.
Ty, dobra, nie musiałem znowu tego dungeona robić. Szczerze mówiąc, już się poważnie bałem, wiecie, że będę musiał robić jakby cały ten dungeon uriwarowy od początku, ale aż tak nie jest. Cienie padają w różne strony. Ty, bez kitu, nie zwróciłem na to uwagi. Nie mogę tego odwidzieć teraz. Patrzcie na mój cień. O nie. Mój cień musiał być zawsze za mną. Co jest? Okej.
Zanosząc się płaczem, dziecko sam.
Co za poezja? Czy to Szymborska? Uuu, fajny, fajnie wyglądający bosik. Kapłanka nienawiści. Uuu, jaki ma movement fajny. Typu turlanie. Okej, oddala kamerę. Okej, jest laser pajety. Ładny boss wizualnie. Zwłaszcza ładnie zanimowany. I co ważne, dobrze stelegrafowany. Jak na razie problem każdego bossa.
Mam mało wigoru.
Tego fajnego. <laughs> Ale by było śmieszne, jakbym powiedział, że za mało damage'a i zginął od lasera. Ale no powiem tak, porównawczo do podstawki, to te bossy to jest niebo i ziemia. Są dużo ciekawsze. Tu, du, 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 du. Miecz dwuręczny. O, unikat mój pierwszy. Miecz ja nawet nie mogę nosić. To jest w ogóle miecz dla nekromanty. Pokaż ten pierścień. Pierścień północnego słońca. Zręczność, damage kryta, cooldown, +1 do miraża. Trafienia krytyczne przywracają ci dużo wigoru. Zyskujesz efekt pasywny kontrataku. Miraż. Podczas odskoku uzyskujesz szansę na unik. Za każdym razem, gdy wykonujesz unik, zyskujesz szansę na kryta. To może powinienem go nosić. Ty, coraz więcej osób na czacie pisze, że zginęli od floor bossa. No, wolę nie powtarzać kampanii całej, więc wolałbym uniknąć wyjebki od podłogi. Na normalu zrobimy World Bossa. Był World Boss Diablo 3? Nie kojarzę.
O, są gracze, dobrze. Śmiesznie, że na takich fightach właśnie jednak widzisz, że tu ktoś ma 55, tu 13. Dobrze, że tam nie poszedłem na trudnym. Patrzcie, jak on wolno nam schodzi na normalnym. Na trudnym pewnie by było <laughs> zero osób, szczerze mówiąc. I bym został uwięziony sam na sam z bossem. Dobra. Ale run, fiu, fiu, fiu. Osmalony miecz Urivara.
Nie mogę tego użyć.
Nie mogę użyć skinka do odblokowania? To akurat dziwne. Oj, moja pierwsza pieczęć dropła. Mogę pójść na pieczęcie? Uuu, mamy legendarną pałeczkę. Jest pod mój typ buildu, I guess? To jeszcze jest dużo lepsza od mojego i ma dwa sloty, więc jestem w stanie runeword z tego zrobić. Ty, to może to byłoby dobre, że w momencie, w którym dostaję stuna, zmniejsza otrzymane obrażenia. To wydaje się w porządku.
Tak, spójrz! Za wodospadem.
O nie, mówili o wodospadzie.
Tak jak sądziliśmy.
Dobra, na tym bossie podobno dużo osób się wyjebało na HC, bo jakaś podłoga spada. Podłoga się zawala od góry monitora. Jeszcze nie ten moment, bossa nie ma, respią się moby i wtedy fragmentami się zapada od góry ekranu. Chłop se gra normalnie. Full HP. I nagle nie żyje. To w ogóle dziwnie wygląda, jakby go teleportnęło tutaj. A! Rozumiem! Czekaj, tu podłoga się jakby kruszy i zawala. A nie. A co ma wspólnego z nim? Aha, ten jego kafelek też się zawalił, dlatego go tak tepnęło. Patrzcie. On stoi na tym kafelku i on się zawala. Czyli co, jedyną opcją chyba, żeby przeżył, tak na 100%, to byłoby tu stanąć, nie? I tutaj na pewno nie zginie, bo nie może upaść ten kafelek, bo jakby upadł, to by nie mógł przejść dalej. W ogóle ten ragdoll śmieszny. Patrzcie, jak umiera postać. <laughs> A ładnie tu, szczerze.
Kroczcie ramię w ramię z nadzieją i otwartą głową.
Fajnie to wygląda. Ale FPS-y tu spadają. Ładnie, ale wiecie, co to oznacza? Że mam 40 FPS-ów. I znowu jest siła przyjaźni. Akarat i jego dedykanci przygotowali ścieżkę, którą można podążać jedynie w przyjaźni. Bardzo dużo jest nawiązań do przyjaźni w tym Diablo 4, powiem wam, aż jestem w szoku.
Ta ścieżka.
Ban Kai!
Senełekoho!
No i Mojżesz w świecie Diablo. Mojżesz był kobietą.
Słyszę coś dużego.
Twoje dwa masz local copa, żebyś na jednej konsoli mógł z tatą zagrać. Czy to nie jest piękne? Nie, ten podłogowy boss dopiero będzie tutaj chyba w grobowcu. Dobra, cykam się, widzowie, co jak spadnę teraz i zginę na
Jego grobowcu.
Mam stąpać
shota. No, mama wybacza, tata wybacza. Lilith nawet i Mephisto i Diablo wybaczają, ale nie podłoga. O Jezu, to chyba ten pokój. O kurwa. W tym pokoju, widzowie, można dostać one shot od podłogi. Teraz pytanie właśnie, czy mogę stanąć po prostu tutaj z Neyrellą?
Być może to próba. Dwie.
Podłoga!
Dobra.
Rozpaczą, poczuciem winy.
Dobra. Sposobem na podłoga bossa było nie ruszać się z miejsca. Ej, powiem wam szczerze, że psychopata wymyślił tę mechanikę, bo w ogóle nie widać tak naprawdę. To się tak strasznie zlewa, że za chuj nie wiadomo, która plansza zaraz spadnie. I zrobienie tego na pierwszy raz na HC, nie wiedząc, co się stanie, to jest jakaś masakra. Nie wiem, co oni próbowali przekazać.
Na stare lata nie jestem już taki dziarski, co, Dekardzie?
Naprawdę musieli tutaj jeszcze Meshifa wcisnąć. Więcej nostalgii się nie dało. O Jezu. To jest najbardziej nostalgiczny boss. Zapomniany protektor.
Roise!
O. Przeklikałem. Co teraz? Co za golasek? Właśnie nie wiem, nie czuję, jakbym się zbliżał do końca. Myślicie, że to jest ciało Akarata? A ona wrzuci kryształ w siebie zamiast w niego. Nie. Ja mam nadzieję, że Neyrella przeżyje fabułkę, żeby to nie było znowu ten sam schemat, że Lea, Neyrella, pi, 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 pi. Poza tym miałoby więcej sensu, żeby któryś z Horadrimów przeżył, żeby była starą babą później, która będzie szkoliła nowych Horadrimów. Ale nie sądzę, żeby to się skończyło happy endem.
W mojej głowie nareszcie nastała cisza.
Zaraz coś się stanie dziwnego.
Odzyskałam ją. To miejsce o wiele lepiej.
Akarat zostanie spaczony. Podłoga się zawali i zginiemy. XD.
Robię to dla Nahantu.
Co jest? Czy on został jakiś skoruptowany, czy po prostu Eru jest pojebem? Czemu zabrałeś kamień, dziadku? Kawał skurwola. Myślałem, że jesteśmy kolegami. Zawarł pakt z diabłem.
Nie chciałem, żeby to się tak skończyło. Cóż za słodka nienawiść.
Okej.
Wystarczyła jedna drobna zdrada.
Uuu, fajnie wygląda. Nie mówcie, że się będę z nim bił teraz.
Podejdź, dziecko mojego dziecka. Posmakujesz przemocy, której tak bardzo pragniesz.
Ładny.
Nie pozwól im zbliżyć się do Akarata!
Aha.
Żaden z twoich ataków nie działa! Wiem, że jesteś zmęczony, Akaracie. Potrzebujemy cię jeszcze jeden, jedyny raz.
Akaracie, potrzebuję twojej pomocy. Aslanie. Co jakbym wyszedł za kółko? Ciekawe, czy w ogóle mogę, ale wolę nie testować. Zaraz się okaże, że też instant death czy coś.
A twoje dary.
<laughs> A?
Śmierć nie sprawia, że jesteśmy słabi.
Co on kastuje?
Jest pewnikiem, ale nasze jest cudem.
Właśnie też się zdziwiłem, że Mephisto jest zły. Myślałem, że jest właśnie bardzo dobry.
Akarat atakuje go od wewnątrz! Mefisto jest teraz osłabiony!
Okej.
Spójrz! Fragment esencji Akarata! Weź go! Poświęca się, aby zranić Mefista!
Co to znaczy do cholery? Tak jakbym dostał kaplicę podtrzymania.
Jeszcze chwilę.
Chodź tu, Mephisto.
Esencja Akarata! Weź ją!
Aha, nie trafiłem <laughs> sobie tym promieniem światłości. A mu się gęba fajnie otworzyła, jak skoczył. Nie wiem, czy widzieliście. To był taki impact frame na sekundę, tak jak na ze dwie klatki. Okej, dostał stuna. Teraz se trafię, bo jest zestunowany.
Ryzykujecie całym życiem, by pozbyć się mnie na krótką chwilę.
No jasne, że tak.
Jednak wieczność jest moją domeną.
Akaracie, pomóż!
Jakież to ludzkie.
Śmiesznie się nazywa oponent. Gniew nienawiści. Trochę jak masło maślane. Akaracie! <gasps> Ale go zone-shotował!
Nasiona zdrady
Podoba mi się. Bardzo jedna zmiana względem walki z podstawki. Myślę, że sobie wzięli do serca krytykę. Że narracyjnie słabo wychodziła walka z Lilith pod koniec podstawki, gdy ona w ogóle się nie odzywała. A tu, no jest taka próba wzbudzenia faktycznie jakby warstwy emocjonalnej, że on gada, dzieją się rzeczy. Lilith to nie pasowało, bo ona była bardzo gadatliwa,
Muszę do niego dołączyć. Po raz ostatni.
a nagle podczas walki siedziała cicho.
Zakończmy to, co zaczęło się tak wiele lat temu.
A Akarat wstał!
Uderzaj celnie, podróżniczko. Nie powstrzymuj się. Tym razem umrze, a ja z nim.
Znaczy tak, jeszcze lepsze byłyby voice line'y na ataki zamiast papka fabularna, to się zgadzam.
Ale To jedyny sposób! Uszanuj jego poświęcenie! Niech nie będzie bezsensowny!
Wow! Wow! Genkidama! Akaracie! Nie! Wiesz co, ja nie robiłem chyba Ascendancji Love and Hate.
Akaracie, poczekaj! Czy jeszcze kiedyś cię zobaczę?
Tak.
Pierścionek. Powiem wam, że z tego, co powiedział widz, to ja strollowałem w ogóle nieźle. Ja mam mechanikę <laughs> Klasy postaci, ascendancję jak w PoE, której nie zrobiłem <laughs> nadal na 46 XD.
Jego szczątki spoczywały w Królestwie Duchów.
Ładny był ten pan Mephistos.
Kto wie, ile teraz kryją w sobie mocy.
Jakby była jakaś taka właśnie groźna endgame'owa wersja Uber Mephisto, to myślę, że może być fajna.
Mefisto zamienił już
Teraz chyba będzie taki epilog na zasadzie dorwania Eru i rozwalenia go na zbitą miazgę.
Chyba wiem, dokąd
Eru, Eru, ty śmierdzieru. Czyli nie walczymy z nim.
Jego życia. Uwierz mi.
Prosi nas, żebyśmy go wykończyli. Nie, bo wykańczając go, poddalibyśmy się nienawiści. Nieważne. Ej, bez kitu.
Niech teraz walczy sam ze sobą.
Czy mi się wydaje, czy zanim on zginął, ta krew już tam była?
Tego chciałby Akarat. Jeśli go zabijemy, odbierzemy mu poprawę.
W cinematiku. Też mi się tak wydaje. Ej, bez kitu, chyba tak. Nie, jesteśmy teraz w Sakwra w takim chyba jakimś epilogu. To ta baba, co była w chacie Lorata na początku gry. Bardzo na tempie traci ta kampania, przez to, że masz takie właśnie elementy. Teleportujesz się do tego zona, idziesz w tym zonie do tego słupka, wchodzisz do dungeona, żeby pogadać w dungeonie z NPC-em, wychodzisz z dungeona, żeby teleportować się dalej. Naprawdę dużo zgrabniej by się dało wykonać. Siema Pradia, co tam się grzejesz przy kominku? Czego chcesz?
Podobno Uriwar nie żyje. Kościół poszukuje.
Kościół cię poszukuje. To tak jak was też?
Wiem.
Nie wiem, czy chcemy pomagać kościołowi.
Jeśli katedra ma przetrwać, zagrożenie ze strony władcy nie...
Jeszcze wprowadzą niezrywalne małżeństwa. Świeckie państwo.
W porządku.
Świecki Kiewosad! No to jest teen drama.
Gdy znajdziemy Mefista,
No to nie da się tego wybronić. To jest taka fabułka dla nastolatka, który próbuje odnaleźć siebie.
pozwól, że to ja go zabiję.
<laughs>
Każdy z nas jest czarnym charakterem w czyjejś opowieści.
No, taka klasyczna Netflixowa fabułka jest.
Wyborów, które w danej chwili wydawały się niezbędne i słuszne. Lecz władca nienawiści jak nikt inny potrafił obrócić ostrze słuszności i przeszyć nim nasze wnętrzności tylko po to, by usłyszeć nasz krzyk. Jak historycy opiszą drogę, którą podążyliśmy? Jak przedstawią Eru?
Tamci, a za miesiąc będziesz biegał mapki.
Eru dokonał wyboru podyktowanego miłością i rozpaczą. Mogę go nienawidzić, ale idealnym narzędziem demona.
Co to znaczy, że mogę go nienawidzić, Lorath? Przecież ty go nawet nie poznałeś, bo nie żyjesz. Jak możesz mówić, mogę go nienawidzić?
Kolejną ofiarą ostrza.
Plot twist, Lorath żyje? Może. Uuu, coś nowego. Uuu. To jest...
O, Hakaracie, zostałeś zdradzony. I to przez swój własny lud. Żal mi ciebie. Teraz wilk powstanie na nowo. Będę chodzić wśród niewinnych w postaci człowieka i światłość nikogo nie ocali.
No.
Czyli plot twistem końca jest tak jakby to, że nie do końca pokonaliśmy Mefista, tylko formę Mefista, a on se wszedł teraz w Akarata i pewnie będzie silniejszy i będzie miał ciało Akarata, wyglądającego jak Samurai Jack z piątego sezonu. Czyli co, w tym dodatku walczyliśmy z Mephisto i w drugim dodatku też będziemy walczyć z Mephisto, ale pewnie porozmawiaj z Ormusem. Ty no, ja założyłem, że to już taki był koniec, a teraz jest taki epilog, ale może się mylę. No dobra, to chyba jest koniec fabułki. To chyba był koniec fabułki. To teraz muszę zrobić ascendancję, dokładnie. Moim priorytetem jest zrobić ascendancję, bo nadal tego nie zrobiłem. Święte Łowy quest. Gdzie to jest?